Cześć, z tej strony Alicja, czyli jedna trzecia składu majsterek. Pokażę Wam, jak nie zgubić się w tym roślinnym świecie. Dzisiaj pokażę Wam, jak się wykonuje znaczniki do doniczek. Będziemy potrzebować patyczka, nożyka i flamastra, a to zostawimy sobie na koniec. Wystarczy zaostrzyć jeden koniec patyczka, tak aby go było łatwo włożyć do doniczki. Nacinamy, wystarczy odłamać i wyrównać, tak jakbyśmy strugali ołówek. Tego typu znaczniki świetnie sprawdzą się do sadzonek, które możemy zrobić w wytłoczkach po jajkach. Mamy przygotowaną już wcześniej ziemię i siejemy. Po tej stronie będziemy mieć sadzonki pomidorków koktajlowych. Po tej stronie zasiejemy patisona i odrobinę grochu. Dzięki temu, jak rośliny już wzejdą, będziemy dokładnie wiedzieć, która roślina to która. Mamy pomidorki, patisony i groch. Tego typu drewno nie jest odporne na warunki atmosferyczne, więc wszelki deszcz, chłód y, może je rozmiękczyć. Dzięki drugiemu sposobowi będziemy mogli oznaczyć rośliny, które znajdują się na zewnątrz. Wystarczy plastikowa butelka. Najlepiej sprawdzają się te białe, bo na nich widać opisy roślin. Wystarczy naciąć taką butelkę z jednej i z drugiej strony i dociąć nożykiem. Teraz wystarczy przeciąć to wzdłuż i wyciąć odpowiedniej szerokości paski na nasze znaczniki. Bardzo delikatnie przykładamy nasz fragment plastiku do żelazka, tak aby nie przykleił się do tafli żelazka, ani nie poparzył nam rąk. Dzięki temu krawędzie naszego znacznika są zdecydowanie bardziej zaokrąglone i już nie stanowią zagrożenia. Wycinamy strzałkę i powtarzamy procedurę. Wygląda to zdecydowanie lepiej i jest zdecydowanie bezpieczniejsze w użytkowaniu. Idealnie nada się do sadzonek cebuli, którą chciałabym posadzić u siebie na balkonie. Wystarczą cebulki, odpowiednia doniczka i jeszcze troszkę ziemi i podpis. Wystarczył czarny marker, plastikowa butelka i mamy gwarancję wytrzymałości. Sylwia, a mogłabyś mi pomóc z tą dżunglą tutaj?
No hej, pokaż, co tam masz za problem.
Nie do końca się znam na tych wszystkich roślinkach. Czy mogłabyś mi powiedzieć, co do czego i jak to się zwie?
No żonkile to znasz chyba, nie?
No żonkile to znam.
<laughs> Rośliny domowe raczej, dracenę mamy. Bukszpan. Tu masz bardzo zdrowe ziółko, nie wiesz, co to jest?
O! Nie, nie.
To jest cebulka siedmiolatka. Oczywiście jak mamy takie zioło, które nam wyrosło, zasadziliśmy, zapomnieliśmy, co to tam jest, to też koniecznie jak już posadzimy, albo jak sobie przypomnimy, trzeba to oznaczyć. To jest taka bardzo fajna metoda. Korek po winie i wykałaczka. Nabijamy korek na patyczek. Prosty sposób na oznaczenie ziółka. Napiszcie nam, jakich wy sposobów używacie do oznaczania własnych roślin.
A po więcej inspiracji zapraszamy na nasz kanał. Aby zrobić znaczniki do doniczek, potrzebujemy plastikowe butelki lub korki po winie, patyczki po lodach, nożyk, nożyczki, flamaster i trochę wolnego czasu. Jeśli podobało Wam się to, o czym mówimy, więcej informacji znajdziecie w opisie filmiku.
Do zobaczenia!
Do zobaczenia!